Oferta szyta na miarę klienta? U nas zdecydowanie tak. W Giacomo Conti od dwa tysiące szóstego roku łączymy lekkość włoskiego designu z tradycją polskiego krawiectwa. Mamy blisko osiemdziesiąt salonów w całej Polsce i prężnie działający i rozwijający się sklep internetowy. Modny mężczyzna znajdzie u nas kluczowe elementy garderoby. Na co dzień do pracy i od święta. Garnitur, smoking, koszula, krawat i buty to produkty, które posiadają włoską osobowość i ubierają polskie ulice w klimat Mediolanu. Stawiamy na eksperckość. Wiedzą to nasi partnerzy biznesowi, z którymi rozwijamy marki, oraz klienci, którzy odwiedzając salony, korzystają z porad ekspertów wizerunku. Szycie odzieży Giacomo Conti i naszej drugiej marki Sunset Suits w Polsce daje gwarancję najwyższej jakości i poczucie odpowiedzialności za otoczenie. Wspieramy lokalnych dostawców. Promując firmę w internecie, stawiamy na współpracę z odpowiedzialnym i sprawdzonym partnerem, z którym jesteśmy po sąsiedzku. Eksperci z poznańskiej agencji Verseo wspierają nasze działania w sieci od dwa tysiące dwudziestego roku. W trakcie naszej współpracy rozszerzamy zakres usług. Aktualnie dbają o widoczność domeny oraz odpowiednie promowanie produktów w kampaniach płatnych. Dzięki ich zaangażowaniu co roku zwiększamy sprzedaż i zyskujemy czas, który możemy poświęcić na tworzenie nowych kolekcji i prowadzenie biznesu. Verseo cenią za partnerskie podejście, umiejętność rozmowy i etykę pracy, które skutkują wyższą sprzedażą.